W dzisiejszym odcinku wyruszamy na niesamowitą przygodę na Bali, egzotyczną wyspę w sercu Indonezji. Zanurzymy się w kulturze, odkryjemy tajemnicze zakątki i przeżyjemy niezapomniane chwile. Naszą przygodę rozpoczniemy od wspinaczki. Następnie przeniesiemy się na lokalną farmę, gdzie poznamy tajniki indonezyjskiej kuchni. Przygotujcie się na niezapomniane wrażenia, bo to dopiero początek naszej przygody na Bali.
Jest chujowo. Zgubiliśmy kartę, trochę się upiłem wczoraj, zaspałem, ale nic się nie dzieje. Dzisiaj, proszę Państwa, dzień aktywności, jedziemy na wspinaczkę. Po pierwsze muszę zjeść, a po drugie muszę sobie kupić ubezpieczenie, bo zapomniałem tego zrobić wczoraj, co jest lipą. Należy pamiętać, że ubezpieczenie nie działa od razu, nie ma czasu, muszę wdupcyć. Zobaczmy, jakie mamy śniadanie. Cyk. Indonezyjski, jakieś nudle, coś takiego. Dużo ludzi narzeka na Bali i jestem w 100% zrozumieć dlaczego. Aczkolwiek powiem wam tak, wszędzie można robić ciekawe rzeczy i nikt mi nie powie, że gdziekolwiek jest nudno, jak jest tyle opcji do robienia rzeczy, także tylko nudni ludzie się nudzą. Ja tutaj zakładam kask i jadę na swoim mopedzie.
How much?
Full.
Full, yeah.
How much?
35.
Dobrze, proszę Państwa, tak wygląda sektor wspinaczkowy. Wydaje mi się, że będzie bardzo ciekawie. Tutaj spotkałem właśnie parę ziomali. And where are you from, if I can ask? London, okay. And you...
London as well.
Ah, so, okay, perfect.
How about this one? Only want to try again later?
Zaczynamy przygodę wspinaczkową. Pięknie, bardzo fajnie wygląda ten sektor, proszę Państwa. Także będziemy mieli dużo zabawy.
Try to reach this one. Okay, you can climb from the tree. You can just push with your right hand.
Shit, this was not the way how you should do this. For sure. O, się trochę zesrałem. O, skala jest całkowicie inaczej. O, a teraz mam takiego jaga. Ale klamy. Okej. Finished, I guess. So I will just go down. If this was 4B, the beginning was not that easy. Idziemy zrobić teraz trochę trudniejszą, tą po prawej. Polecam każdemu, to jest świetna forma medytacji i treningu jednocześnie. O. Perfect.
Okay,
It's all right, go on, beast it. You can do it. Yes, come on.
For left hand.
Traditional cat. The other one is.
Shit, I need to rest a little bit, but it's hard. Uff. I need like 30 seconds rest, okay? Proszę Państwa, jak się wspinacie, to będziecie mieli tak przedramiona spompowane. Ale jest do zrobienia. Nawet nie mogę się przystawić do ściany, bo to jest takie w zwisie trochę. Oh shit. Almost. Shit. Dobra, już się nie będę wygłupiał, to już jest. Okay, thank you. We can go down, okay? Oh shit, I've got so much blood, yes. I wasn't climbing for a long time and jak wyglądają moje przedramiona? Ale są, kurde, półtora razy większe, są tak spompowane, ale to niedobrze, bo trzeba się wspinać nogami, a nie rękami. Kolejna traska, kolejny projekcik.
Kalau masang tali yang di sana lah.
Bardziej taka dżungla tu jest tym razem.
Jadi tali putih itu tetap pakai putih. Ya.
Jak się człowiek zatrzyma głową chwilę, to widzi, ile tu robali jest. Ogólnie bardzo fajnie, polecam wspinanie. Medytacja i sport w jednym. Jezus, jak sięgasz za skałę, nie wiesz, co tam jest. I masz pięknego jaga. O GoPro tak chwilowo. Okej. Yes. It's good. Yes.
Like it?
Oh yeah, it was fun. Like not that hard. Some parts were a little bit more harder, easier. Diversity. Teraz, proszę Państwa, proszę zobaczyć, co przyszło na lunchik. Dobry kurczaczek, proszę Państwa. Zdupcamy, bo zaczęło padać. Jak będę miał teraz w tym deszczu jechać, to chyba się pociukam, proszę Państwa.
Ślisko? Nieprzyjemnie. Jesteśmy teraz, proszę Państwa, w jakimś terytorium z kamieniami. Zejścia na kolana, proszę Państwa, ty. O kurwa.
Dziś już nic więcej nie zrobiłem. Wróciłem do hotelu i musiałem trochę popracować nad materiałami dla was, więc...
Plan na teraz jest taki, że jest druga, śpimy do godziny 8, 6 godzin i robimy coś, co każdy kocha, czyli jedzonko. Witam w kolejnym dniu naszej wyprawy. Drugi dzień z rzędu budzę się bez budzika. Wczoraj mnie obudziła obsługa hotelowa, miałem takiego farta, a na pewno bym nie wstał, bo byłem bardzo pijany. A dzisiaj bez budzika się obudziłem 12 minut przed datą, o której powinienem wstać. Takie śniadanie mam. Nawet nie wiedziałem o tym, że mam jakąś opcję ze śniadaniem.
Po śniadanku wyruszyłem wprost na lekcję balijskiego gotowania do lokalnej farmy.
Nie jedziemy na farmę, proszę Państwa. Ja bardzo lubię te Jedzeniowe wycieczki. Można się bardzo dużo dowiedzieć ciekawych rzeczy.
Hey, good morning.
Hello. Good morning. Hello.
Podczas naszej wycieczki po farmie będziemy zbierać świeże lokalne warzywa i owoce, aby na samym końcu połączyć je w wyjątkowe balijskie dania.
So what about spicy? So do you like spicy food?
Yes, yes, yes.
Okay.
Spicy, but not too spicy.
Yeah. So not Balinese spicy like us. It's so spicy for it.
Yeah.
Yeah. And then so what about allergy? So do you have allergy with the food?
No, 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 no allergies.
Jacob? No? So what about Haley?
Self.
Do you have allergy? No?
Perfect, thank you very much. I especially ate a big breakfast before because I know that my cooking skills are not that good, but maybe with your help we'll manage to do some good food.
Yeah.
Świetnie, proszę Państwa, dostaliśmy kokosa na wstęp.
So normally how you open this one?
Crush it.
Crush it, squeeze it. Boom! Jacob, you are welcome.
Thank you very much. It's really good.
So do you know which one is the most spicy from this chili?
Yes, this is what I also think.
Yeah, the orange one. So for the chili, so total we need 10 for the chili.
O, tutaj mam taką.
This one. And then so for this flower, so in Bali, so we using for the offering.
The offering.
Offering, yeah. And then also so after we cook, so we always make offering. And then so the reason we make it, so thanks to the Mother Nature. Because everything we got from nature and then we do from Mother Nature.
Okay.
This one, peanuts.
Oh, peanuts.
And then so about peanuts, so that's grow on the ground.
I co, widzieliście, że takie orzechy rosną pod ziemią? Kojarzycie tego orzecha? Nic w naturze nie ginie, proszę zobaczyć. Dzielimy się z królikami tutaj, do góry. No, wcinaj i wdupca liście. Pięknie. Ty, ale masz bokobrody. Ty dostaniesz tutaj. Oj, chyba mu wsadziłem do oka. I każdy dostał po trochu. Okazuje się, że oni tutaj tych królików nie zabijają, co jest bardzo fajne, tylko korzystają z ich gówienka jako ściółka.
Now,
This is this like apple thing. It's not apple, but it looks like apple. Yes, it's green.
I think you know it. So this guava.
Guava.
Yeah, guava. We collect for the juice, for the guava juice.
This is lemongrass.
It's true. Lemongrass.
A widzicie, się znam na wszystkim.
From Poland.
Yes.
So what about Lewandowski?
Lewandowski, yes.
Yes.
Lewandowski is the best football player in the world.
<laughs> Yeah. Okay, so guys, and then so this for the our tomato, and then so for the tomato, so like I mentioned, so we're gonna use for the steam sambal, and then total we need 4 tomato.
These small ones are also good, or they're not growing?
That's good. That's already enough.
The size is not, doesn't matter.
Yeah, that's another.
Color matters, yes.
Thank you. And then so for the corn, so we're gonna make corn pitas by this one.
Okay. You know the song about the corn or no?
I know <laughs> it. Yeah.
You know this small guy that is singing?
I know it. I love this cartoon.
Yes.
Should I pick it?
Yeah.
Okay, like this one, yes?
Yeah.
Okay, perfect.
Here we go.
How much of them we need?
So total we need to. About this temple, so this name Pura Bedugul Kano. And then so every rice field in Bali have Pura Bedugul like this. So when you came from another rice field, so you see Pura Bedugul like.
Every rice field has this one?
Yeah. Yeah, every rice field.
So you can just stay here and have rest and something like this, or?
Yeah, and then so this for the farmers. So like after they harvesting for the rice, so they fry.
Yeah.
Yeah, and then so stinky, stinky fruit.
Yes.
You Jacob, have you tasted?
Durian?
Yes.
Yes, I tasted few times.
So what do you think about the taste? So that's the smell bad.
It depends because I ate it when it was not that grown, so it was good.
Yeah.
I heard that also you can't eat durian during alcohol session because
Yeah, that's true. That's true.
it can like higher up your like blood pressure or something like this.
Yeah.
No, ale proszę Państwa, znowu tutaj zasłynąłem wiedzą, proszę Państwa, na temat owoców. I ja się szczerze, może gotuję, ale co nie coś wiem, nie? Bazylia, pietruszka, oliwa i wiesz, pieprz, nie? To jest ogólnie jakaś taka rzecz, w której robią liny tradycyjna. Poleciało, nie wiem, czy widzieliście.
So you want to try it?
Yeah?
Yes, yes, I want to try it also.
What?
Perfect, very good, very good.
Here we go.
Jakieś s***ny tutaj mieszkają i powiesiły flagę Polski do góry nogami. Musimy ich tam pójść.
Cassava leaf. And then so for the cassava leaf, so actually in Bali, so we collect to make our Balinese mixed salad by this one.
Okay.
But we only use the young leaf. This part.
Yes.
So this one, so we're gonna use to make a necklace by this one. Necklace.
Night class?
Necklace.
Necklace.
A necklace!
Necklace.
Ah, okay, now I understand. I was like, what night class? And... Patrzcie, bawimy się kwiatkami, tego nie wiedziałem. Tylko w dobrą stronę trzeba zakręcić.
Here we go. And then pastor.
Perfect, you look nice. Yes, very good. No zajebiście, taki trochę choker, ale jest dobrze.
So this for the traditional bell. So we call it kulkul. And then so the reason we using this one, so in this village, so we have the biggest kulkul. And then so we using for the people, and then to came to the temple. And then so for the people, so when we have a ceremony in this village, so how we call for the people to came to the temple, and then just sit for the kulkul, and then for the hitting like this.
Marakuja.
Maracuja.
Main sepak bola Maradona.
Oh.
Maradona, Diego Maradona.
Diego Maradona.
<laughs> Hello, good morning.
Hello.
And then so this our rep chef. So his name is Wayan.
Wayan, hello.
Wayan.
Yeah.
Okay.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Może tu są nasze przyprawy, które zebraliśmy.
Czy kurwa z kokosa takie coś zrobione, nie? Patrz, jakie zajebiste grzyby. Gdybym tylko miał więcej miejsca w plecaku, to bym ogarnął sobie grzybki z ptaszkami.
Looks like cucumber.
Cucumber.
Cucumber. So this for the cucumber.
Perfect.
And then so for the cucumber, so we're gonna use for the refresh mind juice by this one.
Okay. For the juice, yes?
For the juice.
Świetnie. Chodzimy, zbieramy. O! Jaszczurka, ale duża.
Lizard.
Yes.
Lizard.
I heard that in Indonesia there are like very big lizards, yes?
Yes.
This like 3 meters, yes?
This Komodo.
Or Komodo, yes, this is Komodo.
Komodo. Yeah.
There is a Komodo Island, yes?
Yeah.
Komodo to nazwa gatunku gada z rośliny waranów, który występuje jedynie na kilku wyspach Indonezji, w tym na Komodo Island. Jest jednym z największych żyjących gatunków jaszczurek na świecie. Gatunek ten uznawany jest za zagrożony ze względu na utratę siedlisk oraz polowanie.
And then we have a star fruit here.
Starfruit.
Star fruit.
Jest mi tak zimno, że aż mi się zachciało szczać. W trakcie spaceru po farmie zebraliśmy niezbędne składniki do przygotowania posiłku, więc wybraliśmy się do malowniczej, lokalnej kuchni.
O, patrzcie, tutaj mamy już przygotowane rzeczy. Jakieś chili, jakieś cebule, jakieś garniki. Tutaj kuchnia, coś się tam grzeje. To jest stół, to jest podłoga, tyle wiem.
Cucumber, bok choy, pineapple, little bit honey, salt.
Yes. Okay. Yes. Perfect.
Yeah.
Refreshment juice, yes?
Yeah.
Okej, zajebiście, świetnie. W ogóle dodam, że taka klasa kosztuje 140 zł. Dojazd, robienie potrawy, także moim zdaniem warto, bo fajnie, ja bardzo kocham takie właśnie lekcje. Może się wydawać, że jest trochę nudne i jaskinie są bardziej przypołowe, ale to jest fajne. What is this?
Like meal?
Light meal?
Yeah.
It's good. Bardzo dobre.
Dobre means good, right?
Yes.
Oh, but that's so inspiring. 80 days around the world.
Well, ginger.
Yes.
So for the rice, so we're gonna steam here on the pot. And then so inside here have, sorry, boiling water. And then so we only put half water on it and wash.
It's already like, yes.
And then so in Bali, so steam for the rice, so we steam 2 times, so twice. So this for the first time.
So there's no water in there.
So with water, inside here boiling water.
Yeah?
So we only put half water on it. And then the water doesn't touch for the rice. Now we cover it.
Perfect.
So this sweet potato.
And you put it to the rice, so it's like, okay.
Yeah.
Perfect, we can have it in our meal, I think.
Yeah, that's good. On that, so this galanga, and then turmeric, chili, and then so what's on it? Ginger.
Dobra, gościu się zamienił ze mną, bo zobaczył, że wolno mi idzie. I ja robię coś, co już jest zrobione przez niego.
Yeah,
No, także wszystko tutaj wlatuje, co robiliśmy. Ugniatamy to wszystko, co pokroiliśmy. Perfect, perfect filming, you know. Okay, I don't know if I'm doing this right. I can do it, of course, if you want, but
That's good. So, is it the corn?
it's corn.
It's corn, yeah.
Wow, I never made like bread out of corn. Of course, in US they eat a lot of corn, but this is the first time I'm using corn in this way.
Z tej kukurydzy będziemy robić placki kukurydziane.
Okay, so this one, the tofu, and then so for the tofu, so we're gonna make pepes tofu.
This is for tofu, yes?
Tofu!
Perfect. Proszę Państwa, szykuję się na kuchenną wojnę, żeby pewnego razu pokazać pani Magdzie Gessler.
Basic spicy ready.
No dobrze, proszę Państwa, myjemy rączki.
So one, and like this.
One. Can put a little bit more. That's good.
This.
Just a little bit.
And then one spoon on the tofu. Sorry, I mean for the basic spicy or bumbu Bali, so you can put one spoon on it.
Oh.
Yeah. <laughs>
<laughs> Okay. Just like this.
That's good.
5. 1, 2, 5.
1, 2, 5.
Not all of it.
Yeah, not all of that.
No.
Half of it. This?
That's gonna kill you. <laughs> Yeah.
This?
Yeah, what I want to say, this is like every country where I go, they say to me that, oh, you don't know how to eat spicy food, it's so spicy, and then it's like not spicy at all, yes?
So spicy. Yeah.
We want to show them that we are all...
I just want to cry now. <laughs> No. Yeah, this is more spicy.
<laughs>
But it's a good level of spice.
Oh yeah.
These square shapes of tofu normally.
This one, pepes tofu. We're gonna make pepes tofu.
Pepes tofu to danie, w którym tofu jest zawijane w liście bananowca i gotowane na parze lub pieczone. Dodaje się do niego wiele różnych przypraw i składników w zależności od swoich preferencji. Do przygotowania pepes tofu zazwyczaj używa się oleju kokosowego, który jest powszechnie stosowany w kuchni indonezyjskiej.
So this for the topping, and then
Tomato.
tomato, and then a little bit coconut oil. All that.
Okay, you do like sewing.
Yeah, sewing or then we do for the twice.
Yes. Perfect.
Oh yeah, coconut.
A little bit coconut oil on it.
You put one chili, yes, one tomato or no tomato, and a little bit of coconut oil.
Yeah. No, depend on you. Coconut oil.
Rolujemy, proszę Państwa.
Yeah. Oh, perfect.
Już wam powiem, że nie mogę się doczekać tego, co stworzymy.
Nah.
This is bamboo or this is...
No, this coconut branch.
Wow, this is interesting.
Yeah.
Okay.
Good? Good. Yeah.
It's not that easy. This is the manual part of cooking. I'm not good. I'm not good. Maybe you can fix this one?
No, is it the first time you try it?
Okay. This is like a, you know, shashlik. I don't know how to say it in the... It's like type of, not kebab, but you put some meat on the stick, you know. A bit more because it was...
Yeah. And then bumbu Bali or basic spicy?
How much?
1.5. Sea salt.
Yes, how much?
Too much, too much. That's too much. Just a little bit, a little bit. You can put a little bit more. Yeah, that's good. Coconut milk.
Perfect.
Yeah, everything on that.
Perfect. This looks really nice.
Yeah.
This one teaspoon, you press the other one.
Wayan, you are model now.
Yeah.
<laughs> Smile.
Okay, I have this one on the breakfast and I was thinking, what is this? Now I know.
More.
More, more, more. Na łyżeczkę, cyk.
Yeah. Press.
Press.
Yeah.
Like this.
Yeah. Slowly. Wow, that's good.
Yes.
Dadar Yangon to popularne danie w kuchni indonezyjskiej, szczególnie na Bali, gdzie kukurydza jest popularnym składnikiem w lokalnych potrawach. Jest to rodzaj placków, które są przygotowane z kukurydzy, mąki ryżowej, jajek, mleka kokosowego i innych składników. Placki te są następnie smażone na patelni i podawane jako danie na ciepło lub na zimno.
It's like few seconds and it's all ready, yes? Yeah, it's really good. You can feel the lemongrass and a lot of ingredients in it.
Sate, sate. So guys, so when Balinese people are selling, so they will say sate, sate.
Sate na Bali to popularna indonezyjska przekąska, która składa się z mięsa, najczęściej z kurczaka, wołowiny, wieprzowiny lub baraniny, które jest nabite na bambusowe patyki i następnie grillowane lub pieczone na węglach drzewnych. Sate na Bali podaje się z sosem z orzeszków ziemnych, dodatkiem krojonej cebuli i chili.
Oil, bay leaf, kaffir lime leaf, lemongrass.
To będzie na zupę. Będziemy wdupcać jak królowie, proszę Państwa, ale balijska kuchnia, no wygląda to świetnie. Nastąpił problem, mianowicie śmialiśmy się z nich, że robią nie takie ostre i zawsze nam mówią, że coś jest ostre i żebyśmy uważali. Trochę to wyśmialiśmy i teraz wszystko jest tak ostre, że to jest chuj, aż wstyd się przyznać i już lecimy w zaparte, że git git, ale wcale nie jest aż tak git. Patrzcie, proszę Państwa, kurczak poszedł umyć sobie ręce. Tutaj.
So you know what the chicken do? So they do. So they looking for the live food.
Ah, leftovers.
Yeah, for the leftover food. Okay, so guys, so and then so this for the offering. And then so after we cook, so we always make small offering.
Okej.
And then so for the offering, so we put all offer in this area. So first we're gonna put here, and then so in front of kitchen, Bathroom, and then all over in this area.
Okej.
So the end, so we put in front of my organic.
Okay.
And then so the reason we make it, so we do from another nature.
Wow, this is nice.
Because everything we got from nature, and then we go from another nature.
Yes.
Yeah, back.
Perfect. Proszę zobaczyć, ile jest tutaj żarcia, jakieś nie wiadomo co, no w sensie wiadomo co, bo robiliśmy.
Yeah.
<coughs> Oh fuck. I think I ate some chili dust, but it's good, it's good.
Spicy.
This chicken soup is really good.
Yeah, it is.
It's really good. It's nice that they mix it with the pineapple, so it's like sweet chili.
Yeah. So it's like a typical Polish dish.
I think pierogi, it's like dumplings.
Oh, okay.
We have bigos, it's like cabbage, like the brown thing with cabbage. There is like a lot of meat and it's like we have a lot of tomato, potato. And I know that you in Netherlands, you have a lot of, the funniest thing is the breakfast when you have the bread and the sprinkles on this one.
Oh, the chocolate sprinkles.
Yes. Yeah.
Yeah, I love it.
I think we did a really good job.
Me too.
Yes. Tycka, bo ty powiedziałeś, że jedzenie na Bali jest niedobre. Nie zgadzam się z tobą. Trzeba znaleźć dobre miejsce. Perfect, thank you very much.
You are.
Jeszcze dostaliśmy desercik. What is inside there? There is like a...
Okay, so inside there, so this papaya, <laughs> so papaya slice, and then so this for the kolak, and then so that's Balinese dessert, and then so inside of kolak, so we're using steamed banana, and then grated coconut, and also brown sugar.
Okay. Okay. It's nice. Yes, it was really nice. Thank you very much one more time.
Thank you so much also.
You are very good host and also the cooker.
Yeah. Me too. So today we really had a great time with you guys. So thank you so much.
Thank you very much.
No, so we are lucky today.
Thank you very much. Yes. Było świetnie, niesamowicie. Tutaj być na tej farmie, bardzo ładnie, bardzo fajne zajęcie i co? 140 zł, podwózka i tak dalej. No słuchajcie, no jedzenie jeszcze takie, że nic nie będę musiał jeść praktycznie dzisiaj. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to bardzo możliwe, że będzie Wam się podobał ostatni odcinek z podróży, gdzie miałem no naprawdę dosyć duże problemy i mogę śmiało powiedzieć, że to był najgorszy dzień z mojej podróży, także zobaczcie sobie śmiało, kliknijcie tutaj. Jeżeli już oglądaliście, to możecie pomyśleć o subskrypcji, może jakiejś łapeczce, to mi pomoże. A na następny odcinek zapraszam za 2 dni, no i będzie się działo dużo.